Hej, siemano ludziska. Właśnie skończyliśmy teleportować się. I jesteśmy...
Tak, kto się skończył, ten się skończył.
I jesteśmy w Rust Common West. Spawn Vehicle. Dobra, idzie teraz musimy lecieć tam na tą arenę, nie?
Mhm.
A i poleciał. Widzicie, takiego to tylko samochodem gonić.
Jak tu polew na brzozę.
Oj tam, oj tam. Dawne dzieje i nieprawda.
Dobry?
Dobre, my z zusu. Nie płaciliście rachunków.
No, i dorwał cię snajper z zusu. No, otwórz mi te wrota do jasnych choler.
A czy ich się nie otwierało w inny sposób przypadkiem?
A te, te pederasty musieli tu przyjść. O. Co ja chciałem? A to też już my zrobili. Kuźwa.
Cośmy zrobili.
Dobra, to ty się strzelaj, nie? Ja idę pogadać.
No, wiesz, że ja nie strzelam, nie?
Co robisz? A, niecny faper znowu w akcji, zapomniałem.
Tak. <laughs> No, taka cisza mała. Dobra, shotgun U S D upgrade nie mogę zrobić. Hmm. Czekaj, jaką ja mam tarczę? trzysta piętnaście. O, proszę, znalazłem lepszą.
Gdzie? Na Allegro?
No, na tym naszym Allegro. Dobra, siedemdziesiąt cztery granaty.
Jaką masz teraz?
Ja mam tutaj fajny ten, <clears throat> dla ciebie na syrenę. Dwa do tego zatrucia, wewnętrznego światła, gry umysłu i corrosive. No, chyba kupiłeś, nie? Nie. I do odporności na corrosive, plus dwadzieścia osiem corrosive damage. Chcesz to?
Hmm, zgadnij.
Chcesz?
Nie.
No to nie. To się... To się, to się goń.
Tu się pałuj.
Tak. To jest ta arena?
Mhm.
Nie pamiętam jej, synek. Ale coś mi mówi, że jak wejdziemy, to pierdolnie.
To nie pij tyle, będziesz pamiętał.
Dobra, czekaj, ja znajdę sobie jakiś spot snajperski i wtedy możemy...
Nie znajdziesz. Ja już tu jestem.
Znajdę, cicho.
Dobry.
A, to z nimi. A, dobra, tak z nimi to nawet nie będę szukał. Myślę, że znowu z tymi. Z dużymi, ze skagami będziemy się męczyć. Dobra. Wow.
What the fuck? Chodź tu, pedale. No, chodź tu do mnie. Dobra.
Poradziłeś sobie? Dobra. O, czekaj, zostaw mi go. Dobra, podnieś mnie.
To się kurwa decyduj.
Myślałem, że go zdejmę. Niech się znowu coś odepchnie.
Zawsze mogę puścić cię.
Kurwa.
Dobry.
Dobry.
Potrzebuje pan czego?
Pytanie.
Let's get moving.
Dobra.
Co ma to dla mnie? Bierę.
Coś było dla ciebie takiego naprawdę, naprawdę?
Granaty lepsiejsze.
Aha, no to zawsze coś rzeczywiście. Dobra, tu jest przeładowane, a to jest nieprzeładowane, dobra.
A. Dobra, kurwa. Ja z tego pimpadła, żebym korzystał. Dlatego mi tak słabo szło.
A co, masz lepsze?
Mhm.
Dobra. <clears throat>
Is there no end to my power?
Druga rundka, tak? O, widzę, że ktoś bił dwa osiem.
Mhm. W końcu.
A wszystko wina tych D C.
Co mi tu mamy?
Wszystko wina tych D C. Czemu ogólnie ja podniosłem S M G, które było dla ciebie?
Tak, podniosłeś.
No tutaj było S M G dla ciebie.
To oddawaj.
No, ale takie słabe, takie słabe nawet ci powiem.
Dobra. Nie spać, zwiedzać.
Zapierdalać. Ech, dobra. Dobra.
Co, dasz sobie radę? <laughs> Dobra, nie było pytania.
O ja pierdzie. <laughs> Tak. O, what the fuck.
To ci fajnie schodziło wszystko.
A ty mówisz, fajnie, a zaraz przerąbiemy.
Mm.
Ja spierdzielam na drugą stronę.
Ale nie.
Brakuje mi Black Hawka.
Wystarczyło przeładować. Jest jeszcze, jeszcze ktoś został?
Dobra. Tak, duży.
Teraz to pierwszy. Ty chuju. <laughs> A to ty.
Ła, za tobą.
Nie mogłeś?
Nie zdążyłem. Za tobą był bruzier duży.
Jakie kurwa nie zdążyłem.
A za tobą duży bruzier był, no.
To nie usprawiedliwia.
To, że ty bierzesz takiego na klatę, to nie znaczy, że ja biorę. <laughs> Inaczej, gdybym miał jeszcze tego teraz. <clears throat> Automat możliwy do włączenia. To bym...
Tak, tak, tłumacz się. Synek, tłumacz.
Cicho. Dobra, teraz ich trochę inaczej przywitam.
Teraz ty tam stój się nie wtrącaj. <laughs>
Kuba, za szybko.
Jest tu ktoś? No. A to o tym mówiłeś, że były?
No.
O kurwa.
Za tobą, mutant mały.
Tam za mną.
Zabij go. No zabij go. No. Okej. Wygraliśmy?
No. To wiesz, że zabiłeś nie tego, co miałeś, nie?
Jak?
Się to miałeś po prostu <laughs> nie wpierdalać.
Czemu? Ale...
Bo się dzieci nie wpierdalają, jak starsi rozmawiają.
Ale, ale ja lubię. <laughs>
No, niesforne dziecko od zawsze. Nie?
No. Ach, te stare dzieje, brakuje mi tego łezka wokół. <laughs>
Mhm. Latające snopki.
Cause this is fucking awesome. A to też... Jeszcze ci to kiedyś normalnie odpłacę za to jakoś.
<laughs> Coś wymyślę.
Ta.
Kurwa, apteczki nie kupiłem.
Zarąbiście na plecach, no.
To teraz go zostaw.
Ja. Widzę.
No, znowu żeś się wpierdzielił.
Dobra.
A. Mówię, zostaw to ty kurwa lecisz na niego.
A jakbyś mnie nie znał.
Kurwa, nie chciałem tego włączyć.
Uuu, padłem.
Co mam zrobić z tą informacją, powiedz?
Podnieś mnie.
No nie wiem.
No teraz też nie zdążysz raczej. Eee.
Czemu on mnie zniknął? No kurwa.
Bo nas deportowało.
Ciebie. Ja dopiero teraz.
Nie wygląda to najlepiej. Tak, wkurwaduje się powoli, nie?
Zamknij się i no pierdolę.
<laughs> O, Jezu, jak urocze. A, przecież mamy grana. A, ty już to pulnąłeś? Dobra, ja tego jednego dużego biorę na ciebie.
Co kto lubi? Zostaw go, no kurwa.
Masz.
Zawsze na tych dużych rzucasz jak...
Nie mam healtha, opadłem.
Się drzesz jakby ci kurwa... Bo ci... <laughs> To było dobre.
No, na styk. Mam trzynaście H P. siedemnaście. No nie! Kurwa, pomóż mi!
Czekaj, bo mnie tu denerwują.
Jak padnę, to znowu będziemy dymać od początku.
Nie od początku, tylko... Tych, co zabiłeś, już są zabici.
Dobra, dobra, dobra.
Dyn, dyn, dyn.
Dzięki.
I teraz ja padnę, tak? <laughs> Dla odmiany.
Ja małe skurwysynki tu są.
Nie strzelać do mnie, jak ja do was strzelam później. Nie słuchają, patrz.
Kurwa, logika Borderlands jeden.
Co?
Logika Borderlands jeden. Chuj, jestem ranny, będę stał w miejscu. Nie?
Padłeś? Podnieś mnie.
Co?
Nie, też leżałem i zdychałem.
Nie, bo usłyszałem podnieść mnie, to tak dziwnie zabrzmiało.
No mnie nie mi, no. <clears throat> Dobra. Trzeba garnąć znowu, co tu został za lód. Shockwave, Contact Grenade. O!
Napierdalaj. <laughs>
Jak wchodzisz na arenę, to daj znać chociaż.
Chodzę na arenę.
Odczułem po plecach. Okej, moment, to w plecy nie strzelił. O Jezus Maria, nie wiem, co się stało, ale...
Dla ciebie jest idealna postać w Borderze dwójce.
Jaka?
Psychol.
Serio?
Hmm?
Quit playing around.
<sighs> No to może się trzeba będzie sprawić.
Let's move.
Kto jeszcze został?
Też ja wiem.
Hmm. Hmm.
Mamy muzyka gra, to coś jest na rzeczy.
No.
Masz go?
Nie, sprawdzaj kontenery. Jak mafia? Hmm. <laughs> Przyznam, że nie wiem, o co biega. O, wiem, mam pomysł, chodź. Chodź, chodź, chodź.
E, po co?
Dawaj.
Yeah, this should be.
Dobra, teraz mnie nie podnoś. Hmm.
Aha, chcesz się zabić?
Ta.
Witajcie w Jackassy.
Ta.
Hmm. To ktoś metoda wymyślił?
No ale przynajmniej ten, zresetujemy, nie? Dobra.
Teczka.
Gdzie idziesz?
No dziwki. Do Radomia.
Ej, w ogóle jedna winda się zbagowała, nie wyszła.
Hmm.
Pomóc ci?
Nie, ja sobie już poradzę. Poradzę sobie, pora.
Nie, nie, to pimpadło. Nie to pimpadło. O, to. Co to było?
Dużo dużych.
No, przypadek.
Dobra. O, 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 o.
I co znowu? No, w końcu ktoś nas odwiedził. Z bazuką.
Dobra. Dobra. Nie, dobra.
Czemu ty się zawsze na tego rzucasz, a wtedy chcesz się zrespić?
A zjadłbyś go całego tak? Bo wątpię.
No jakby nie odszedł, to ja.
I tak, i tak. <clears throat>
Mm, cię zajebie.
Zbieraj siły na nich.
Wolałbym ciebie.
Masz, zresp się na tym dużym, co jest pode mną. Dobra.
Pay more attention next time.
Dobra, pięknie. Czyżby nam się udało?
Niestety.
Czekaj, coś mi tu wypadło ciekawego. Hmm. Moja zabawka. Dobra, może jakaś strzelba jeszcze?
Nie.
Co?
Nie. Nic, przeglądam, co tu leży.
Hmm.
A takie ładne kwasowe tam były.
Gdzie?
No wtedy, zanim się gra pierwszy raz nie wysypało.
Gdzie my? No, to było coś.
Tak, jeszcze będę to przeżywał, kuźwa.
Ale spoko, ja ci nic nie mówię, przeżywaj jak chcesz.
Jak świnia okres, kuźwa.
A świnie mają okres? Patrz.
Nie wiem.
Gdzie jest wyjście z tej chanciapy? A, tutaj. Ja latam jak smród w gaciach, kręcę się i nie mogę znaleźć wyjścia.
Dobra.
Strzelba? No, na chuj mi strzelba.
Nie wiem, ja się smucę, że nic na swoją postać lepszego nie dałem rady teraz dropnąć. Dobra, granaty są, wszystko jest. Dobra.
Mm, wolniej to, to nie może strzelać.
<laughs> E, to już wiesz co, co ja, co ja normalnie przeżywam. O, dostałem lepszą bazukę. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Liquidate, Revenge. O Jezus Maria, to są perki pod co?
Jeszcze jakieś misje?
No, chyba tak.
Mhm, do oddania. Gdzie?
Dobra.
Tu.
Okej, tutaj mam, no. Mm, ale myślę, że w tym miejscu też zakończymy ten odcinek. No i zobaczymy się już w następnym. Także dzięki wam za uwagę, trzymajcie się, hej!
Nara.